Uważaj! Grzeczny pies.
Słucham?
Uważaj z tym kundlem, gdyby była zła, to by go zżarła.
Słodka suczka, jaka to rasa?
To pitbull.
O, to rzadkość, ile ma lat?
3. A co, nie otarło? To pitbull.
To krzyżówka pointera, prawda?
Człowieku, to amerykański pitbull terrier, najsilniejszy pies świata. 800 kilo nacisku szczęk. Na twoim miejscu szybko oddaliłbym się z tym psiakiem, zanim... Ej, co ty kurwa wyprawiasz? Przestań! Zatrzymaj się, jebany kundlu! Chodź!
A, to chyba miłość. Czyż natura nie jest piękna?
Ale ja nie chcę. Chodź, dawaj! Chodź! Aaaa, puść to!
Nie trzeba ich rozłączać, samo się zrobi.
Puść! Ofelia!
Odłóż mi, synku, szczeniaka, bratanica chciała na gwiazdkę.